Dzień dobry, zapraszam na Chorzowski Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń. Jubileusz Marii Meyer.
Fajnie, że akurat tu w tym miejscu.
Konkurs Drugie życie śmieci. Podsumowanie pikniku Sielskie Klimaty.
Rewelacyjnie fajne prace.
Przystanek Krajcok. Clearex pokonał Pogoń.
Myślę, że trzeba się cieszyć, że mecze są na styku i że są ciekawe.
trzeciego listopada całe polskie środowisko sportowe obiegła wstrząsająca wiadomość. Gerard Cieślik, legenda ruchu Chorzów i piłkarskiej reprezentacji Polski, odszedł w wieku osiemdziesięciu sześciu lat.
Dzisiejsza wiadomość, która do nas dotarła, jest bardzo smutna i, i a, tak jak tu wszyscy o tym rozmawiamy, na pewno pana Gerarda, wielką legendę ruchu Chorzów, śląskiej piłki, ale również i polskiej piłki na pewno będzie brakowało.
To jest chyba nieliczny piłkarz, którego zna cała Polska, i piłkarska, i niepiłkarska, bo to jest człowiek, który pokonał ruskich. I to nie zależy, czy ktoś kibicował, czy nie, to, to ten fakt wie i e, zwłaszcza jeżdżąc po stadionach, zawsze ludzie pytali o Cieślika.
Straciliśmy osobę, która no, była od, od początku do końca związana z jednym miastem, z jednym klubem, z, cały czas związany właśnie z ruchem Chorzów. Nie ma już takich ludzi. Myślę, że już takich ludzi nie będzie, bo świat zmierza troszeczkę w innym kierunku i takich ludzi po prostu trzeba szanować, pamiętać o nich i pamiętać, no każdy gdzieś tam swoją cząstkę Gerarda Cieślika gdzieś nosi, czy to jako kibic, czy to jako zawodnik.
Każda jego wypowiedź nacechowana była troską o, o ten klub i w obojętnie w jakiej sytuacji ten klub się nie znajdował, on zawsze był pozytywnie nastawiony, zawsze wierzył w to, że będzie lepiej, zawsze wierzył w to, że ruch wyjdzie z, z największych opresji.
W zeszłym tygodniu swój jubileusz obchodziła Maria Meyer. dwudziestego dziewiątego października w Chorzowskim Centrum Kultury odbył się specjalny koncert zatytułowany Spacerkiem po Chorzowie, będący benefisem Marii Meyer, aktorki Teatru Rozrywki, a wcześniej między innymi Teatru Śląskiego.
Go chwyć, na całość idź. Dziś wieczór niech nie będzie smutno i pan sześć zaniesie jutro.
Powiedzmy sobie szczerze, Maria jest najlepszą polską aktorką musicalową. Mając taki skarb, Chorzów zrobił piękną uroczystość, jubileusz Marii Meyer. Tak naprawdę parę jubileuszów, to jest trzydzieści pięć pracy, lat pracy artystycznej, dwadzieścia pięć lat pracy w Teatrze Rozrywki w Chorzowie i piętnaście lat prywatnego teatru Marii Meyer Ma Scala. Także to jak powód do, uroczy-, do, do, do świętowania jest duży rzeczywiście.
No i jeszcze trochę mo, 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 mój własny też osobisty jubileusz, ale już nie powiem który.
Także troszeczkę tego się nazbierało, no i tak fajnie, że akurat tu w tym miejscu i że, i że będą moi przyjaciele i fani, i znajomi. I to jest cudne. To jest bardzo przyjemne.
Dla jednych zawsze pozostanie magiczną Ewitą ze słynnego musicalu pod tym samym tytułem, dla drugich żywiołową Sally Bowles z kabaretu, a jeszcze inni zapamiętali jej wyjątkową kreację w roli okrutnej pani Lowett w przedstawieniu Sweeney Todd. W Młodzieżowym Domu Kultury nagrodzono najlepsze prace dziewiątej edycji konkursu Drugie życie śmieci. Akcja ma na celu zachęcanie najmłodszych do rozwijania plastycznej wyobraźni oraz propagowanie zachowań proekologicznych.
Prace ze śmieci. Co roku jest inny temat. W tym roku były to budynki i budowle, jak widać. No, dzieci znowu wykazały się swoją inwencją twórczą i, i jurorzy mieli co w czym wybierać. Także prace nagrodzone można tutaj podziwiać. Będą do końca następnego miesiąca jeszcze, będzie można jeszcze przyjść zobaczyć wystawę.
Podsumowano także akcję Zachowaj trzeźwy umysł, która promuje zdrowy tryb życia oraz atrakcyjne dla dzieci i młodzieży zachowania prospołeczne, jako alternatywę wobec wielu patologii, takich jak picie alkoholu, zażywanie narkotyków czy stosowanie przemocy. Z tej okazji grupa teatralna Miodek wystawiła specjalny spektakl na ten temat.
Chorzów od lat włącza się w tą kampanię. To jest działanie, które ma na celu propagowanie zachowań prozdrowotnych, zachowań ekologicznych, ale również pokazywanie, jak złą rzeczą jest alkohol, alkohol, jak złą rzeczą jest palenie papierosów.
Poznaliśmy laureatów tegorocznej edycji Sielskich Klimatów. Podczas uroczystości wyróżniono najlepsze prace spośród blisko dwa tysiące dwieście uczestników.
Do wystawy dostało się około pięciuset prac, czyli już dużym wyróżnieniem jest sama wystawa. Poziom był zaskakująco wysoki, mimo aury takiej dość ponurej w tym roku w skansenie, wprawdzie nie padało, ale było dość pochmurno i chłodno. Prace są bardzo kolorowe, chyba na przekór temu, co, co pogoda nam pokazała. Dzieciaki i młodzież i dorośli zrobili rewelacyjnie fajne prace.
Jestem na tych sielskich klimatach czwarty raz i pierwszy raz w końcu się zdecydowałam mm, malować wnętrze, aniżeli tak jak większość yy, po prostu tego, co się dzieje na zewnątrz skansenu.
Sielskie Klimaty to coroczne spotkania w chorzowskim skansenie. Przyjazna atmosfera pikniku sprawia, iż z każdą kolejną edycją cieszy się coraz większą popularnością.
Takie było też zamierzenie, żeby ludzie i młodzi, i trochę starsi, którzy czasami nawet nie znają tego miejsca, mogli tym miejscem się zainspirować, jednocześnie poznać i do niego wrócić.
Trzecia edycja przystanku Krajcok wypełniła po brzegi salę widowiskową Starochorzowskiego Domu Kultury. Tego wieczoru zespoły i wokaliści prezentowali własne interpretacje utworów Mirka Breguły i zespołu Universe.
Wcześniej było takie spotkania zaduszkowe związane z, żeby upamiętnić śmierć Mirka, a potem, że to się trzy lata temu przekształciło się to w przystanek Krajcok, który bardziej jest takim, można powiedzieć, bardziej rozrywkowym. Są zespoły, są, są różne wykonania, różne aranżacje różnych utworów grupy Universe, no i tak to się przerodziło i myślę, że będziemy to kontynuować dalej. Co roku zgłaszają się nowe zespoły, co to mnie zaskakuje, że to nie są te same zespoły, są nowe, które chcą przyjechać, które chcą, chcą grać.
No Mirek Breguła to jest postać tutaj na Śląsku, na równi z Ryśkiem Riedlem, no najbardziej znana, tak mi się wydaje.
Każdy, kto orientuje się w muzyce takiej szeroko pojętej, wie, kto to jest Mirek Breguła, więc myślę, że było to bardzo ważne, żeby zagrać i pokazać trochę w innej aranżacji te utwory niż tak jak znają wszyscy, prawda? Na swój sposób, jak my to widzimy.
Troszkę z boku siedzę i wczuwam się jakby troszeczkę w rolę, może nie jurora, ale takiego wychwytywania talentów, no, że, że jeśli będzie potrzeba, to po prostu jakieś może wskazóweczki dla, dla takich ludzi, którzy śpiewają, czy ewentualnie pewne rzeczy można zasugerować, żeby to jeszcze w przyszłości lepiej zabrzmiało.
Clearex Chorzów pokonał na własnym boisku Pogoń Szczecin. Trafienia dla chorzowian zaliczyli Daniel Wojtyna, Michał Grecz oraz Tomasz Rabczak. Obie bramki dla Pogoni zdobył Łukasz Tubacki.
To już jest nasza wizytówka chyba, że potrafimy dostarczyć emocji w każdym meczu, nawet tak w Tychach wygrywając trzy zero potrafimy też zrobić trzy dwa. Myślę, że trzeba się cieszyć, że mecze są na styku i że są ciekawe.
Myślę, że te, od początku tego meczu było widać, że jesteśmy strasznie nerwowi, strasznie spięci, wszystko chcemy zrobić, nawet więcej niż potrzeba. A czasami dobrze stać niż źle biegać i ta piłka w wielu miejscach nam odskakiwała od nogi, nie panowaliśmy nad nią i nie było płynności w grze.
Ważne, że wygraliśmy, bo to, tego nam brakowało. Nie wygraliśmy tu jeszcze w tym sezonie. No ale w końcu to odczarowaliśmy. Każda seria ma swój, swój koniec, więc cieszymy się z zwycięstwa.
Zapraszamy do udziału w wydarzeniach, które w najbliższym czasie odbędą się w naszym mieście. K P R Ruch Chorzów podejmie Olimpię Beskid Nowy Sącz. W Chorzowskim Centrum Kultury wystąpi grupa Mozarta.
Zapraszamy wszystkich na coroczną chorzowską biesiadę rocznicową.
Prawdziwe śląskie i cygańskie rytmy tylko w Chorzowie. siedemnasta Chorzowska Biesiada Rocznicowa, jedenastego listopada w hali Morris przy ulicy Dąbrowskiego. Wystąpią Mariusz Kalaga, Teresa Werner, Mirek Jędrowski, Karpowicz Family oraz Don Wasyl wraz z gwiazdami cygańskiej pieśni. Dobry humor, smaczny poczęstunek i doskonała zabawa. Wśród widzów rozlosowana zostanie czterodniowa wycieczka do Wiednia dla dwóch osób. jedenastego listopada, godzina siedemnasta. To będzie wyjątkowy wieczór. Musisz być z nami. Więcej informacji na w w w kropka moris kropka chorzow kropka p l.
To już wszystkie informacje. Obszerniejsze relacje znajdą Państwo na stronie com T V kropka p l oraz chorzów kropka t v. Na kolejny serwis zapraszam we wtorek za tydzień. Do zobaczenia!